Siemka, z tej strony Kaktus, a dzisiaj pokażę wam, gdzie latam najczęściej w rozdziale trzecim. Jeszcze przed przejściem do filmu będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz suba na kanale. Dzięki! A teraz przechodzimy już do filmu. W tym filmie pokażę Ci trzy moje ulubione miejscówki, na które najczęściej latam w rozdziale trzecim. A bardziej niż miejscówki, to pokażę Ci dokładne domki oraz rotacje, które wykonuję na tych trzech miejscówkach. Więc zacznę tutaj od Cichej Cieśniny. Cicha Cieśnina to pierwsza miejscówka, na którą poleciałem w tym rozdziale. Z wyglądu przypomina mi ona trochę sklepową sadybę z rozdziału drugiego, aczkolwiek Cicha Cieśnina według mnie jest naprawdę bardzo fajną miejscówką. Latam tam i wyłącznie wtedy, kiedy jest ona hot dropem i latam na ten oto zielony domek, gdzie go lutuję, rozwalam całą Cichą Cieśninę, wsiadam do samochodu, jadę na latarnię, kolapsuję latarnię, zbierając z niej lód, wsiadam na tyrolkę i podjeżdżam Piramidę Azteków. A tam to już gierka toczy się sama, w zależności od tego, jak ułoży się strefa. Kolejną miejscówką na tej liście jest sąsiadująca z piramidą Azteków Daily Bugle, zwana przez większość ludzi bajgielkiem. I jeżeli chodzi o mnie, to ja najczęściej latam na ten malutki domek, gdzie po prostu biorę lód, biorę sobie te beczki oraz lodówkę i idę po Spidermana, a następnie czyszczę miejscówkę i uciekam z tej miejscówki. Więc to by była moja taktyka oraz rotacja właśnie na bajgielku. A najczęściej latam na niego na solówkach oraz duo pod względem tego, czy pierwsze jest Tilted Towers, czy też Daily Bugle, na którym teraz właśnie się skupimy. Tiltedy to nowa miejscówka, która powróciła do Fortnite po prawie 4 latach. Na takiej OG miejscówce mamy na przykład Aim Mongraala na Elkach, remont na Izaku, czy tam też bitwę na koronkach oraz kolapsowanie Big Bena. I teraz się zatrzymajmy obok kolapsowania Big Bena, ponieważ obok Big Bena mamy grube H, na które ja mówię H kaktusa. No i właśnie po tej nazwie możecie się spodziewać, co teraz wam powiem. Ja właśnie najczęściej latam na grube H, czyli H kaktusa. Tam to lutuję, kolapsuję Big Bena, idę następnie pod ten most, gdzie lutuję sobie ciężarówki, a następnie jadę dojechać Izaka oraz koronkę. No a następnie to staram się wygrać gierkę. Więc to by była moja rotacja na trzech moich ulubionych miejscówkach z tego oto rozdziału. Jeżeli chcielibyście odcinek o takich miejscówkach, tylko że z rozdziału drugiego, to dajcie mi o tym znać w komentarzu. Swoją drogą możecie też w komentarzu dać znać, gdzie wy w swoich grach latacie najczęściej. A przypnę wam serduszko. I to byłby już koniec tego odcineczka. Zasubskrybuj mój kanał, jeżeli chcesz więcej tego typu filmów. A po drugie, lecimy po 3000 subskrypcji, więc miło będzie, jak go tam zostawisz. A ja już się z wami żegnam i trzymajcie się, siemanko.